Inaugurację salonu łazienek Efli w Gostyniu, który przeszedł ogromną metamorfozę, można śmiało uznać za olbrzymi sukces. Gustownie zaprojektowane wnętrze, bogata oferta, a do tego ponad trzydzieści nowoczesnych i pełnych inspiracji boksów zrobiło na gościach ogromne wrażenie.
No sam salon mega. Piękny.
Bardzo fajny sklep. Dobrze, że jest.
Świetne, nowoczesne łazienki, nowoczesne wzornictwo, no i wspaniali pracownicy, którzy zawsze potrafią dużo powiedzieć i doradzić.
Salon się bardzo podoba, duża różnorodność produktów i firm, które tutaj zostały pokazane.
Ci, którzy w dniu otwarcia odwiedzili najnowszy salon łazienek w Gostyniu, z pewnością nie żałowali.
Ja do tego salonu Efli do Kościana się wybierałam w tym tygodniu, Więc się ucieszyłam, że jest.
Super.
I muszę powiedzieć, że znalazłam płytki. Tutaj z panią już uzgodniłam, no i dostałam piękny prezent. Pan mówi, że będę zadowolona, więc wypróbuję, może wrócę po następną. I w razie czego do końca maja tutaj są promocje, więc gdybym chciała skorzystać z jakiejś tutaj rady czy projektu, to panię tutaj bardzo zapraszałam.
Już od rana klienci czekali przed drzwiami, chcąc na własne oczy zobaczyć, jak bardzo zmieniło się to miejsce.
Od samego rana mieliśmy już bardzo dużo gości, którzy nas odwiedzili, którzy mieli możliwość porozmawiania z naszymi dostawcami płytek, ceramiki łazienkowej, armatury. Do tego mieliśmy słodki catering od ciotki Bezy z Kościana, jak również zimny bufet od cateringu Notoplum.
Nowej odsłonie towarzyszyły liczne promocje, spotkania z projektantami wnętrz, a także wiele atrakcji i niespodzianek.
W ciągu dnia dzisiaj klienci mogli skorzystać z różnych promocji na baterie. Mają możliwość do trzydziestego pierwszego maja skorzystać z specjalnych rabatów na baterie, na ceramikę. W tym również będą mogli wykonać wizualizację łazienki za symboliczną złotówkę. Mieliśmy też konkurs, w którym można było zdobyć atrakcyjne nagrody przygotowane przez naszych dostawców i przedstawicieli handlowych.
Odnowiony salon łazienek Efli w Gostyniu nie tylko pozytywnie zaskoczył klientów. Wiele osób odwiedziło to miejsce z konkretnymi pytaniami.
No, są bardzo zdziwieni, pytają, co tutaj się dzieje, e, ogólnie o aranżacje łazienkowe. Czasem przychodzą ze swoimi inspiracjami, czasem gdzieś tam nas pytają. My po rozmowie z nimi wnioskujemy, gdzie możemy ich zaprowadzić, do jakiego boksu, do jakiego ekspozytora.
Pokazujemy też różne wizualizacje, które tworzyliśmy do innych klientów, więc na takiej podstawie jesteśmy gdzieś tam w stanie zrozumieć klienta.
Na co jeszcze oprócz doradztwa mogli liczyć klienci?
Przygotowaliśmy vouchery produktowe, gdzie przy zakupie za określoną wartość łazienki będzie można otrzymać baterię, umywalkę bądź stelaż podtynkowy za symboliczną złotówkę.
Zapytaliśmy gości odwiedzających salon łazienek Efli w Gostyniu, czego konkretnego szukają.
Mamy już wybraną tutaj stąd wannę.
Super.
No i do tego chcemy dobrać płytki. No i w jakiś taki ciekawy, nowoczesny sposób e, swoją łazienkę wykończyć.
Mhm.
Znaleźliśmy inspirację, spodobała nam się jedna łazienka i, i pani nam tu będzie tworzyć projekt na tej podstawie, także to jedne płytki nam wpadły w oko, już mamy upatrzone i, i myślę, że coś wybierzemy.
Interesuje mnie taka bateria właśnie de, typu deszczownica pod prysznic, ale w kolorze tam pani już mi wyszukuje.
Kto jeszcze nie poznał najnowocześniejszego salonu łazienek przy ulicy Nowe Wrota dwanaście w Gostyniu, koniecznie powinien to zrobić. Jest tam wszystko potrzebne do stworzenia nowoczesnej i eleganckiej łazienki, a profesjonalni doradcy i projektanci wnętrz na pewno ułatwią podjęcie właściwej decyzji. Zarząd i pracownicy firmy Efli składają podziękowania wszystkim, którzy wzięli udział w prezentacji najnowszego salonu łazienek w Gostyniu. Wyrazy uznania kierują też do firm Ogrodnictwo Smektała za przepiękne kwiaty i dodatki, które wzbogaciły wnętrza salonu, pracowni tortów artystycznych Ciotka Beza za wspaniałe słodkości oraz pyszny tort i firmie catering Notoplum za przygotowanie przepysznych przekąsek.